Witam Was w szóstym etapie Zagrajmy w Rune Underworld River Caverns. No to są te grzybki trujące zielone, ale one nie ranią nas. Na szczęście. Tu będziemy musieli chyba uciekać przed walącym się głazem. No tu gdzieś... Nie wiem, co się dzieje z tym językiem. Ha, ha, ha! Rozchlastałem skurwysyna. Ale ja to ominę, nie chcę się, nie chce mi się z nimi walczyć. Mhm, tu się coś wali. Głazy spadają. Ostrożnie, bo tu zaraz wszystko będzie się walić. No właśnie. Jakiś goblinek tutaj zginął. Albo go języki <laughs> zabiły, albo... Nie, tędy nie ma przejścia. Aha. Dobra, zarżniemy je. Trzeba w odpowiednim momencie ciachać nożem. Znaczy nożem, mówię, mieczem. To tu trzeba się wspiąć. Tu jest chyba dalsze wejście. No. Spierdzielaj. Draniu. <laughs> Yeah, kurwa. <laughs> Lubię tak. Tam nie ma co w dół iść. Tylko tutaj. O, tu, tu są owoce. Możemy sobie zjeść. Albo i faktycznie to trzeba w dół iść. A w dół to schodzimy po linie tym samym przyciskiem, co kucamy. Wypierdalaj. <laughs> Widzieliście, jak go rozjebałem. No co jest, kurwa. Tu się pieczy, pieką jakieś jaszczurki. A to tam chyba trzeba iść teraz.
Nie, nie tu? To tam. Zginiesz za to. Shit, ale bym spadł. No to ja to znam. O, tam coś walczy, o, złapał jego broń. Zabrał mu broń język. Spadaj. Tam kolejny zginął. A, ominąłem. Tam trzeba teraz iść. No dawaj, języku. <laughs> Teraz, teraz chyba tutaj, nie? Nie tu? To tam chyba, po tych linach. Ale żem se spadł. Szlak. Hmm. No. Eee, kurwa. Ta rasa podebiga, kurwa. <laughs> No, na szczęście były jaszczurki, to się uleczyłem. Krabiki. O ty skurwysynu. A i tutaj trzeba teraz w którąś tą jeziorko chyba wlecieć. No? Nie, nie wlecieć, tylko zanurzyć się chyba w którymś. No właśnie, tu. Tu jest ślepa droga.
No, tu możemy se tlenu nabrać w płuca. O, znowu ta ryba. Tu jest dalej, no. Tu jest chyba koniec poziomu. Jasne.